Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pojedziemy sobie Angolami. Tym pięknym Churchillem. Mm. W wersji, jaka to była wersja tego Churchilla? M K trzy. Pojedziemy sobie. Może coś skuramy, może nie. No ale fajniej by było, jakbyśmy coś skurali, tak? Wiadomo, że kompilacja fajnych rzeczy łatwiej się sprzedaje niż kompilacja faili, przynajmniej w grach. Wiadomo. Bożeż ty! Jakim cudem taki mały dziad uszkodził mi wieżę? Spróbujemy się przyjąć na klatę. A masz. Podkontujemy trochę wieżę. I może nam się uda przeżyć. Oj, nie udało się z I S trzydzieści. Nie, no widzicie, no... Takie małe główienko, a tak może zagrozić. No ja nie wiem, ja nie wiem. Wszystko wyniknęło z wypadku, że jestem ślepy, a to jest dopiero... To jest dopiero, no niecałe dwie minuty rozgrywki. A ja już zginąłem jak szmata. Weźmy się w garść, panowie, no. Oho. Zniszczony.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Krytyczne. Zniszczony. O, już ładnie nam zaczęło iść. No proszę. Może dlatego, że nie puszowaliśmy. Tylko stanęliśmy sobie ładnie. Zmierzyliśmy się.
No patrz, nie raszował jak debil i zdobył dwa kile. O, i asysta, proszę bardzo, za tego Zisa trzydzieści. Oho. Pięknie. Udało nam się. Fu. Trochę fartem, że zdążyliśmy wycelować. Ale udało się. Uruchomił człowiek orkiestra. No to tak, mamy trzy kile piękne. Jeszcze czwarty i zakończymy misję. Moi drodzy, misję specjalną. Nie otrzymamy za jej wykonanie medal.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować. Wrogowie przejęli strefę.
O! Nic tam nie jest.
Sojusznicy przejęli strefę.
No, zamek działa. Nie miałeś co uszkodzić. Nie wiem, kierowcę. Siebie. No, trzeba było mi pomóc wcześniej, ale trudno. Tak, tak bywa. Weźmiemy na cele opancerzone. Nic nam to nie da, ale... Ale polatamy. Mimo że w kierowaniu samolotem mistrzem nie jest. Szczególnie myśliwcem. Czy samolotem torpedowym to już w ogóle. Najpewniej rozbijemy się na pierwszym lepszym. Tam coś lata.
Naszym zadaniem będzie spróbowanie wzięcia tego na cel. O, tu to też coś lata. O, i też coś ciężkiego jak my. Mielibyśmy większą szansę na dogonienie tego. Znaczy na dogonienie, może na zestrzelenie.
Wrogowie przejęli strefę.
Ło, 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 ło.
Przejęliśmy strefę.
Stanowisko przeciwlotnicze. Dobrze chronione lotniska, tak, tak. Zdecydowanie. Oj, ale ta bitwa chyba była od początku znana na przegraną, tak mi się wydaje. My robiąc ten wynik, tylko odwiedliśmy tą przegraną w czasie.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zaciekle.
O, proszę, debil. No tak to się dzieje. I proszę bardzo, zrobiliśmy cztery kile. Wykonaliśmy do końca akcję specjalną, którą, którą w sumie zaczynałem na filmie, wróciłem. No w sumie to, że się nie popisałem tym Churchillem i raszuję jak debil, może być związane z tym, że dawno nie grałem, ale nie będę na to zrzucać winy. Nie będę. No zresztą sami możecie ocenić, tak? No moje ostatnie filmy były z Battlefielda. Tutaj? No nie. No ale jednego zniszczyliśmy, to się liczy.
Wrogowie przejęli strefę.
No cóż. Płoniemy. Tak jak żar w naszych sercach. Do zobaczenia w następnej rundzie.
No zobaczcie, ta sama mapa. Udało nam się. I to tym razem nie mamy już pozajmowanych stref od samego początku. Więc mamy, mamy jakieś szanse na zajęcie ich piersi, okopanie się i przejechanie do przodu po prostu pancernym walcem. Ale czy tak będzie, to się okaże. Mapa, opuszczona fabryka. Przeciwko, znowu przeciwko Niemcom ruskim. A czy Włosi byli, to już nie pamiętam.
Atakować punkt B! Atakować punkt A! Potrzebuję wsparcia.
Znowu pojedziemy w tamtą stronę, jako że jesteśmy twardzi. No, twardszym czołgiem od Churchilla chyba tylko jest Z K W jeden. Oho.
Sojusznicy przejęli strefę.
Operator K M U. Żartujesz sobie? Nice. Udało nam się. Mimo że był niebezpiecznie blisko naszej dupy. Spudłowałbym tamten strzał
Przejęliśmy strefę.
i w silniki byłoby po nas. Naprawimy sobie karabin maszynowy. O tak o. Żeby go naprawić.
Przejęliśmy strefę.
Bitwy realistyczne na mapach miejskich są naprawdę bardzo dynamiczne. To jest rush za rushem, o proszę. Czołg twardszy od nas.
Silnik chłodnica, nice. Może już obracać wieżą? Nope. Podpalenie. Podpalenie. Może uda nam się go ubić. Udało nam się. Właśnie ubiliśmy K W jeden. Jakąś marną armatką. Pipidówą. Wręcz. Dobra, wieża trochę pod kątem. Nie wiadomo, co tam się dzieje. Już myślałem, że ten krzaczek to jest wróg. No ale atakować punkt B. Nie po to zniszczyłem tego K W, tak? Oho. Coś się dzieje. Tylko niech się ukaże, gdzie ten dym podskoczył.
Jeszcze trochę i
Wystrzel jeszcze raz. Nie chcesz, to nie.
Przejęliśmy strefę.
Oho. Wada tego czołgu kąt skrętu, naprawdę. Prędkość z tego skrętu. Albo jej brak, no. Patrzmy. Tu jest. Silnik. No co jest? No. I tak być powinno. Chłodnica, zbiornik paliwa. Podpalenie. Zamek działa. Uff, długo się z nim męczyliśmy. No! Przynajmniej w tej bitwie pokażemy, że coś potrafimy. Oj. Że coś zdziałaliśmy.
Okej, palimy się, ale przynajmniej nas nie zabił jeszcze. Ale mamy chyba zniszczony mechanizm opuszczenia działa. Obawiam się, że możemy nie wyjść z tego cali.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No, palimy się po raz trzeci, słuchajcie. Niestety nie wyjdziemy z tego żywi. Mam nadzieję, że drobniejsi od nas opuszczą naszego Churchilla.
Uwaga na wskazaną strefę!
No teraz pojedziemy mniejszym. Może coś ciapniemy tym Achillesem, no. I akurat się uda. cztery kile. Nice, nice. trzy ma nasz towarzysz. Dobrze ich gnieciemy, albo są nubami. Myślę, że są nubami, bo nie wiem, czy jestem w stanie dobrze gnieść. Nie wiem, moim zdaniem drobny fart, jeśli chodzi o, o tą bitwę Churchillem, no nic, nic więcej nie potrzeba w tej grze tak naprawdę, oprócz drobnego farta i troszkę, um-, troszkę umysłu, no.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Wiedzy zasadniczej może tak, no. Trzeba wiedzieć, jak się skontować, czy w ogóle trzeba się kontować, czy jest sens się kontować, skoro i tak zginiemy, bo przełamią nam kadłub, tak. No taka wiedza podstawowa, bym rzekł, jeśli chodzi o tą grę. Oho. Tancik, ujechaj. Ujeżdżaj.
Uwaga na wskazany kwadrat.
No i będziemy tak stać naprzeciw siebie.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Pomocy. No. Wystraszył się nas. Ale nie wyjedziemy mu. Mam nadzieję, że go zniszczą. Albo że już został zniszczony. Chociaż to nie ma żadnego znaczenia. Zaradino. O, patrzcie, no wyjechał. Akurat. Dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania yy, oraz polubienia filmów. Oczywiście prosiłbym również o udostępnienie, jeśli wam się podobało, ale nie jest to konieczne. Dziękuję, cześć.